Zszedłem z tego dachu po tych czterech godzinach, wszystko ładnie porobione, pozakładane. Tam jeszcze był jeden rozgałęźnik, posprawdzane sygnały na wszystkich gniazdkach, czy wszystko zawiera się w normie. I po wszystkim uruchomiliśmy ten telewizor, który nie działał, od którego zaczęliśmy pomiary, zaczęliśmy wizytę w, <laughs> u klienta. No i telewizor tak samo tnie jak ciął. Nic się nie zmieniło, nic się nie polepszyło, jest to samo. I po prostu jest jeden wielki dramat, jedno wielkie rozczarowanie, bo klient widział, jak ja tam się na tym dachu staram, jak ja tam kombinuję, pomiary na miernikach mówią, że jest dobrze. Klient mówi, że telewizor, no przecież jak, że musi być sprawny. A ja mu mówię, że instalacja jest sprawna, że telewizor jest uszkodzony. W poprzednim odcinku realizowaliśmy naprawę instalacji. Zgłoszenie dotyczyło problemu tylko i wyłącznie z multiplexem drugim. I faktycznie przed naprawą telewizor strasznie pikselizował, jakość skakała, znikała, pojawiała się ponownie i tak w kółko. W poprzednim odcinku macie cały proces naprawy, nie będę Was teraz zanudzał. Finalnie instalacja sygnałowo jest już na sto procent sprawna i wszystkie inne odbiorniki działają poprawnie oprócz tego telewizora Samsung. Zachowanie telewizora jest dość dziwne, mianowicie jeżeli włączymy telewizor na multiplexie drugim i oglądamy ten multiplex, to znaczy programy z tego multiplexu, z tej częstotliwości, Polsat, T V N i tak dalej, to nic się złego nie dzieje. Tak jak widać dokładnie teraz, telewizor nie pikselizuje, obraz się nie zatrzymuje. Poziomy błędów się nie pokazują, jakość mamy po sto procent, siła sygnału przeskakuje dosłownie o jeden procent w górę lub w dół. Wystarczy teraz, że przełączymy telewizor na inny multiplex, na przykład na M U X trzeci i wrócimy ponownie na multiplex drugi. Zaczyna się w tym momencie problem. Pojawiają się błędy, zaczyna spadać jakość sygnału, po chwili wszystko się zatrzymuje, wraca z powrotem i tak w kółko.
To jest jakaś pomyłka!
To jest coś moim zdaniem też z tym telewizorem nie tak. Też to muszę skonsultować. To jest pięćdziesięciopięciocalowy Samsung o oznaczeniu Q E pięćdziesiąt pięć końcówką K T X X H z systemem Tizen. No to w takim przypadku co się tradycyjnie robi, to robi się reset oraz ponownie wyszukuje się kanały z anteny. Telewizor włączył się na kanale pierwszym, no to przełączyłem na ten Polsat, który jest kawałek dalej i po chwili niestety mamy znów zatrzymanie obrazu. Na planszy testowej znów to samo, znów błędy, znów spada jakość, po krótkim czasie siła z jakością idzie do zera i następuje chwilowe zatrzymanie obrazu. Później wszystko wraca do normy na krótką chwilę.
Zostawiłem na T V N-ach, wyłączyłem go na T V N-ach i włączyłem go na T V N-ach. I już się nic nie dzieje złego. Tylko jak przełączymy kanały i wrócimy z powrotem, to pojawia się problem. Kurde, ja podejrzewam, że to jest coś z, z telewizorem i coś z softem, bo to jest... Gdyby to było w kablu zakłóceniowe, to by to było cały czas. To nie jest możliwe, wiesz, że teraz on będzie działać przez godzinę, a jak ja wystarczy przełączę góra-dół i już będzie problem. Tylko to wiesz, to tak nie może być, żeby klient miał z tym problem, nie? Bo to potem, wiesz, ty wzywasz instalatora, instalator mówi, że jest ok, telewizor nie i teraz taki jest, wiesz, niekomfortowa sytuacja jest teraz taka, nie?
Ja wiem, no właśnie.
O, widzisz, teraz się nic nie dzieje, nie? Kompletnie. Trzyma parametry, wszystko stabilnie, nic się nie dzieje kompletnie.
No ale mówię, to...
Wystarczy, że przełączę w dół, góra-dół i... Dopóki nie przełączymy telewizora na inny multiplex niż drugi, możemy oglądać T V N, Polsaty przez tyle czasu, ile chcemy, bez pikseli i zatrzymania. A teraz czekaj, zmienię na ten sam multiplex, tylko kanał niżej. Nie ma problemu, czyli na, jak się prze-, jak przełączamy multiplexy na tym, na tym samym multiplexie, jakby jesteśmy, widzisz, teraz jesteśmy cały czas na multiplexie drugim, bo to jest kanał czterdziesty czwarty, widzisz? I, i się nic nie dzieje, tak? A wystarczy, że przełączę na jakikolwiek inny multiplex. O, już się pojawiają jakieś błędy. To jakby znika, prostuje się, jest sto na sto. Wrócę z powrotem. Też pojawiają się błędy i już jest problem, nie? W tym momencie telewizor, wyświetlając multiplex drugi, będzie raz na jakiś czas pikselizował. W pewnym momencie obraz kompletnie zniknie, pokaże się niebieska plansza, tak jakbyśmy wyciągnęli wtyczkę z kablem antenowym. Że zmieniając tylko kanał, ja już wywołuję jakby na nim pikselozę sam, zmieniając tylko kanał. A gdybym tego nie zrobił, teraz wyłączę ten telewizor, włączam go z powrotem. On był na kanale, na T V N był, tak? Więc wchodzę sobie na T V N.
Aha.
Widać, że on się przez chwilę tutaj, jakaś pikselizacja się pokazuje.
Aha.
Dotykam teraz pilota, pikselizacja się pokazuje, tak jakby on nie wyrabiał z przetwarzaniem tego w ogóle multiplexu, ale już po chwili się uspokaja wszystko. I dopóki nie przełączę, nie będzie problemu z odbiorem tego multiplexu. Inny, mniejszy Samsung podstawiony w tym miejscu z systemem Tizen działał bez najmniejszego problemu. Podobnie większy model Sonego też nie stwarzał tutaj żadnych kłopotów podczas oglądania. Co do nieszczęsnego Samsunga, z informacji przekazanych od klienta, to po pierwszym uruchomieniu język polski pojawił się dopiero po aktualizacji oprogramowania. Sugeruje to o pochodzeniu towaru spoza obszaru dystrybucji Samsunga dla Polski. Natomiast z mojej strony zabrakło przetasowania kanału czterdziestego czwartego, czyli tego muxu drugiego, na inny kanał, żeby zejść dokładnie z tej częstotliwości i zweryfikować wtedy działanie odbiornika, czy też będzie występował ten sam problem podczas przełączania z innego multiplexu na ten multiplex drugi. Dodam, że przed naprawą mieliśmy tutaj echo i to tam kilka sygnałów dosyć wysokich za interwałem ochronnym. Telewizory nieszczególnie lubią tego typu tematy w sygnale. Podobnie nie ma już wyjątkowo dużej degradacji nośnych, którą mieliśmy przed naprawą na planszy M R V S Carrier. Także podsumowując, sygnałowo tutaj moim zdaniem na pewno jest ok.
Tam jeszcze klient przeprowadził takie prywatne śledztwo, podłączał ten telewizor Samsung bezpośrednio do instalacji, bez rozgałęźnika, z rozgałęźnikiem, z innymi telewizorami, bez innych telewizorów, tak żeby już na sto procent wykluczyć problem z tym danym odbiornikiem i wszystko na to wskazuje, że ten telewizor faktycznie jest uszkodzony. Także jestem bardzo ciekawy waszych komentarzy, waszych opinii na ten temat, czy mieliście takie przypadki gdzieś u znajomych, czy też instalatorzy, którzy jeżdżą po klientach, też o czymś takim słyszeli. Jest to dosyć niekomfortowa sytuacja, ponieważ jest tak w obiegowej opinii, że ludzie na te nasze mierniki patrzą jak na wynalazki i to, że na mierniku jest dobrze, telewizor tnie, to w większości przypadków no, mamy takie wątpliwości jako klienci, czy na pewno ten miernik instalatora, czy sam instalator jest kompetentny na tyle, że można mu zaufać i iść w kierunku takim, że faktycznie ten telewizor jest jednak uszkodzony, a instalacja jest sprawna. Zawsze jest taka mała doza niepewności, czy na pewno jest tak, jak ten instalator, czy ta, ta osoba, która przyjechała na miejsce, to weryfikować, czy to, czy to jest prawda. Miałem ciekawy temat w Międzyzdrojach, gdzie robiliśmy reklamacyjną naprawę. Klient się skarżył na to, że podczas dzwonienia z telefonu zaczynał klatkować obraz na dekoderze cyfrowego Polsatu. I faktycznie, <laughs> jak spojrzycie na ten, na to nagranie, widać, że w momencie, jak nie wykonuje klient połączenia, jest wszystko w porządku. Wystarczy, że telefon podniesie do ucha, jest dosyć blisko tego dekodera cyfrowego Polsatu i dekoder zaczyna zrywać i klatkować obraz. Więc w takich sytuacjach, gdzie jest klatkowanie odbiorników, czy to jest telewizyjny odbiornik, czy satelitarny, warto też zweryfikować wszelkiego rodzaju zakłócenia, które pojawiają się w instalacji i są z zewnętrznymi zakłóceniami, na przykład od różnego rodzaju źródeł wewnętrznych w domu. To też już wiecie, znacie moją metodologię, wiecie, jak to wszystko wygląda, jak to jest sprawdzane, weryfikowane, jak to jest też czasami czasochłonne, żeby na sto procent wykluczyć te wewnętrzne jakieś źródła, urządzenia, routery czy telefony o słabym ekranowaniu, które będą wpływać na pracę tych urządzeń telewizyjnych, tych tak zwanych odbiorników telewizyjnych, czy też satelitarnych.